Więc witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. To jest kolejna mapa, Operacja Zamieć na ostatecznej rozgrywce. A tu mam spawn. Okej, no więc tak. Mapa śnieżna, jedna z najlepszych, jakie grałem. Tutaj ze znajomymi się ścigaliśmy. Od punktu D, poprzez B, <laughs> na C, na A, E. Co tu jest? F. I tutaj na spawn, bo tutaj wszyscy mieliśmy spawn. To powiem wam, że zajebiście się tu skacze, zwłaszcza skuterami śnieżnymi była beka. Dobra. Zaczynajmy. Tutaj mogę grać albo technikiem, albo wsparciem, no i zwiadowcą, no ale to zwiadowca to jest. Ja nie lubię grać zwiadowcą, więc to odpada, szturmowiec niezbyt, bo tutaj są duże jednostki zmechanizowane. Dobra. Zagram technikiem. Technikiem. Do tego będę miał broń na średniej dalekiej odległości, czyli tradycja AQ. Tylko kamuflaż raczej Blue Sky lub aktywniak. No, aktywniak biały. Spray może. Spoko. Aż się od niego odbija takie oczojebne. Okej. Kamuflaż, no i kurna UCP jedynie. To jest jedyne takie białe. Dobra. Deagle nie wiem jakiego mam koloru, zielonego, no średnio bym powiedział. Więc też pierdolniemy białym. Chociaż, że nie, miałem za długo chodziłem kiedyś. Weźmy. O dobra, jebać, biedę. Czerwony. Ale ładny. Na cholerę mi kamuflaż. <laughs> Dobra. Ktoś tam mnie gduka, ale to na razie nie ma znaczenia. Na D jak pójdę, to będzie BTR-ka, więc tutaj już koleś pewnie zaraz zginie. Tu jest D, tu przejmują nam, czyli ja bym wziął skuter nie, odrespię się tutaj. Zobaczymy, gdzie się znajduje przeciwnik.
Transporter nieprzyjaciela!
Dobra, gram USA, przeciwnicy to ruskie, no ale dobrze. No byli Chińczycy, to jeszcze mógłbym się trochę pokłócić. Tam Chińczycy fajni te sprawy, ale jak ruskie. Ruski się nie lubi. Zwłaszcza od CS-a, kurde, nie trafiłem go, ale tam był jeszcze jeden przeciwnik, czy to był mój? Chyba to był mój. Nie, to był przeciwnik, bo go nie zabił. Zabił tylko mnie i gościa koło mnie. I Szencja dołącza do serwera, wspaniale. Idę na B, to jest fajna pozycja. Battlefield. Battlefield, kurde, czemu ja mówię zawsze o jedną literkę za mało? Dobra, zamknijmy te bramy, żeby nam nie wchodzili. Uhuhu. To jest to, co jest najlepsze w dodatku. Tylko gościu ma zajebiście dobry kamuflaż pomimo. To nic nie słyszę, bo to tak się drze. No ja bym wolał przejąć A, więc sorry koleś, ale się... A no dobra, jak już przejmujemy to.
Mam za duże sensitivity. Nie zespołu. Nie! Opcja. Czułość myszy w pojeździe 30. Nie latam helikopterem, więc tyle jest ok. Tam jest wrogi enemy soldier. O, ale się gościu wpieprzył. A, on jest tymi. Przodem. Był plecami to było najgorzej, bo jest znaczenie. Czy plecami, czy przodem. Dobra, zabiłem go, ale... Naprawię cię, ej, ej, my friend, feel my fire. Dobra, spieprzę dziad. Nie to nie. Uj, ty kamperze jeden. Granat, zabiję go. Cholera. Nie wybuchł granat. Widzieliście, rzuciłem granat, który nie wybuchł. Po prostu zniknął po tym, jak ja umarłem. 1-1, czyli mam 2-1, tak? Tak. Nie podoba mi się to. Idę tutaj, przemyślę, to będzie punkt. Masz. Zarobisz sobie, siadaj, jest twój. Dobra, ty go naprawisz. Mi się nie chce tu bawić. Nie mam C4, więc nie pobawię się w trolla. Jestem na wprost snajper gdzieś tam ktoś ma. Tak? Nie, na lewo. Tu gdzieś jakiś snajper jest. No właśnie. <laughs> Się tak drę, to słyszę, aby było. No. Mógłbyś mi nie Aha. Zajebiście. Jakiś glitch. Fajnie. On się może na tym respić zawsze. Uuuu. <laughs> Myślałem, że to on zginął. A tu się okazało, że to coś innego strzeliło, albo że on strzelił. Aha, on do mnie strzelał. Myślałem, że do kogoś innego. Kurna. Nie idzie mi na tej mapie coś. No i tutaj jest mapa chyba. Pod pojazdy głównie. Tak? Tak. To jest pod pojazdy. Kurde, no nie ma nawet czym sobie pojeździć, no. Zrobimy inaczej. Jest to samo wszystko w tym? Nie tu. W aku? Tak. A diglu? Też jest kompresor? Tak, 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 dobra. Weźmiemy sobie C4. Się pobawimy w moją ulubioną zabaweczkę. No, dawaj ammo. Nine! Dobra. I co teraz robimy? Teraz szukamy pojazdu, który znajduje się na C. Jedziemy tam zajebistym skuterkiem śnieżnym. Zawsze chciałem mieć taki skuter śnieżny, od pierwszej komunii. Chyba sobie zostawię. A, jedź! A, bo to shift można dać, żeby szybciej jechać, zapomniałem.
Teraz podjeżdżamy. Trzymaj się. Miłego dnia życzę. I jest gwiazdka za służbę C4.
Masz tu amunicję, bierz.
Dobra, tutaj rzucimy. A, mam 3, zajebiście. Złoty pakiet, zawsze na propsie. Seriously. <laughs> A, co to jest? Są u mnie te pingi, u mnie te pingi. Cholera jasna. Można tu wejść? Nie można. Chujowo, ale stabilnie. Dobra, ping już spadł, to był jakiś pewnie chwilówka. Jak ten kredyt. Idziemy na D. Mam C4, więc jest spoko, ale nie mam Jeszcze coś zjadłem?
Mam dla ciebie amunicję.
No fajnie ten nick wygląda, spoko. Na D. A, jest to mapa operacji Zamieć, nie wiem, czy mówiłem. Podbój, podbój. Normalny podbój, żadnych dużych. A to nasz czołguś. Ilu masz? Dwóch, cholera. Czy będzie część druga C4? Cholera. Nie, nie reloaduj. Co on robi? Dobra. Sam są nasi przyjaciele, którzy są nasimi przeciwnikami. Cholera, jakie to niecelne. Z tłumikiem oczywiście. Gdzie on był? Kurna, się schował. Msikał czy co i mnie zobaczył przy okazji. Który level? 10? 49, a ma tego. 10. Nieśmiertelnik. Okej.
Masz tu amunicję, bierz.
Kurde, przyzwyczajenie, że z pistoletem szybciej. Część druga, zabawy C4.
Mam dla ciebie naboje, chodź, bierz.
On teraz trzeba tak to znaleźć, żeby mógł siąść. O, dobra. No siadaj. No! Za cholerne. Dobra. Mapa. No ale nie wiadomo, czy coś jest. Tam nie jadę. Jak będzie koleś, a okaże się, że nie ma samochodu, no to niepotrzebnie stracę C4. Na C jest typ. Więc tam też nie jadę, ale znowu to na D są. Dobra. Coś mi się z mikrofonem stało. I coś się stało z moim skuterem śnieżnym, który nie chce jechać.
Przeżyłem! Heh. Lol. Heh. Nie no. Chcesz to napraw, tylko nie wiem. Będę przeszkadzał. Tutaj nasz przyjaciel stawia sobie miny. Aha, nie, nie da się tak. Kiedyś chyba się dało. Tak trollować, że jak strzelę w jego miny, to on wybucha. Teraz nie masz tej możliwości. No wiele kiedyś można było lepiej trollować kolegów, można było ich przejechać. On się wkurzą. O tyle ty się śmiałeś z niego, on cię nie lubił. A później przepraszałeś, on cię lubił. Ty go wkurwiałeś, on cię nie lubił. A i tak w kółkę, jak ja to robię. Dobra. Idziemy na B. Oczywiście nie jestem dowódcą, no bo jakby. Bierdzik, birdzik. Mój ulubiony helikopter. Mógłbyś mnie tam zabrać? No wysoko, dobra. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. A, o, dzięki. Dzięki, dzięki. BS, thank you, thank you. One more! Dobra, granat poszedł, może go tam coś obije. Zobaczmy w termowizji, co tu się znajduje. I tu jest... Znaczy, tu nie ma nic, no. Tam jest Helka. Helka? Uuu. Tam jest dwóch pindolów. Nigdy nie mogę zapamiętać, że tam jest... Jaskinia, dziura, zwał jak zwał. Szparka, sekretarka. Wać panie, nadeszło mnie sranie, lecę do ciebie. Czyli tutaj jest przejście. Spoko, gdzie ja teraz przejdę? Przejdę na B. Przejdę na B, które oni przejmują, ale ja przejmę z nich. Nie, przeciwnicy przejmują, tak? A, to tak średnio bym powiedział. Bo nie będą mają czołg. Jebać biedę. Tak się kijowo, to jest najtrudniej sterowalny pojazd w Battlefieldzie. Widziałem gościa ostatnio, który jak ten kierował, to marzenie, kurde, nie wiem, jak on to zrobił, ale naprawdę szacun. Gościu zrobił na przykład w lewo, w prawo się obrócił i pojechał dalej prosto, że wjechał od razu dobrze w punkt. Baxter noob?
Ładunek podłożony!
O, nie ma go tam, kurde. Gdzie on polazł? Tutaj?
Trzymaj, stary, amunicja!
Gdzieś tu jest. Nasz, dobra. Tu jesteśmy na górze, tak? Nie strasz, bo się zesrasz. Chłopie. No tu jest. Dobra, znalazłem go. A! Tank, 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 tank. <laughs> Dobra, jedziemy. Niestety na dwójce. Ale jedziemy. Ku! No ku! Nie bądź bieda. Dobra. Jakie mam statystyki? 6-5. Cały średnio 2000 punktów. Ale jeszcze sporo ticketów zostało, więc damy radę. Tam gdzieś kogoś widziałem przez chwilę. To mi się wydawało. Gdzie ty jedziesz? Dokąd możemy w ogóle jechać? Tu się nie opłaca jechać. Gość, ty się wychylasz, abyś chciał tam, nie wiem. Chciał dostać od razu w mordę. No Delta jest nasz, więc nie wiem, po co ten gość tam tutaj w ogóle przyszedł. Tutaj zamieć przyszła? Tak mi się wydaje. A Sakulma gra Battlefield 4. My friend. Okej. Więc teraz Asakulma dołącza do mojego serwera nawet. Fajnie, spoko. Okej. Na B. Spoko. O, trafiłem go. Na 14? A no tak, bo to jest minimalna. Minimalnie ta broń dodaje 14, a maksymalnie, jeśli się nie mylę, to jest 26? 24, coś takiego. 5 kill streak. Okej, tutaj jeszcze zobaczcie sobie, jak się fajnie z tego napierdziela. Jeb. A można z tego tak strzelać full auto? No, seria. Utyluju! Dobra, nasz. Tam był nasz, ale... Tu nie był nasz. Shit, motherfucker. I kontynuujemy.
Włażę gdzieś tam.
Dobra, jest ze mną Soki. I to jest mapa ta śnieżna. Tutaj 400 ticketów im zostało. Zagram technikiem.
A czemu mnie przerzuciło nagle do innej drużyny, czy nie?
Czekaj, ty jesteś ze mną jesteś. Tylko jesteś w innym zespole. Menu zespołu, ja w Delcie jestem. Chodź do Delty. Ty jest...
Nie? Nie.
Ty w ogóle nie jesteś nigdzie?
Zespołu.
Dobra, jesteśmy razem.
Dołącz. Jestem.
Okej. Ja gram technikiem. Wezmę sobie AK-5C.
No, tutaj wypadało technikiem grać. No dobra, to jak ty jesteś technikiem, to ja biorę tego krowę jakąś i będę twoim tym dostarczycielem nabojów.
Dobrze. Pobawimy się z C4?
No dawaj. Już mam w ręku.
A to co, rozwalamy czy wylatujemy?
To chcesz. To chcesz.
No podłóż, ja będę na dwójce. Ja będę prowadził, ty podłóż C4 teraz. Rozwalim jakiś pojazd, gdzie tam coś jest.
No to dawaj, no wskakuj.
No wrzucaj. Wrzuciłeś to C4?
Nie.
No to mówię ci, rzuć na tego, na skuter śnieżny. No, no.
A, na skuter.
No i ty będziesz na dwójce i ty wyskoczysz, ja podjadę, mi się nic nie stanie.
No to wskakuj.
No.
Dobrze było, dobrze jedziesz.
Dobra. 3 musisz podłożyć. Chyba że 3 są.
Natania.
O, widzicie.
Dwa wystarczą. Dobijesz, to będziesz miał punkty.
Spoko. <laughs> Dobra, na E tam widzę, jaki typo jest.
<laughs> Gościu na skuterze to był, na mapie patrzyłem. A nie, już go chyba zdjęli.
A! Zrzuca. Dobra, przejmujemy? Nie, nie przejmujemy.
Przejmujemy, poczekaj, no. Punktów trochę nałapiemy.
Czekaj, mechanika mu pomogę. No co no, przed chwilą potrzebował.
Boi się.
<laughs> Posmyrałem go po dupie, ucieka.
<laughs> Dobra, dawaj. Dobra, dawaj. No pa, przejechał mnie, no to jest człowiek.
No kurde! Hołowczy ze mnie marny.
Bo to nie jest dla Hołowczyca jazda.
<laughs>
W ogóle to jest jakiś gostek, co na skuterach wygrywa. Ło!
Tak, jest taki? Taki sport?
No.
Dobra, tu gdzieś jest gościu, więc szykuj się C4.
Spoko.
Ciekaw... Kurde.
Cały czas trzymam w ręku. Nic innego nie robię, tylko to.
Ty, on tu jest! Zdetonuj! Aaaa! Za późno.
No kur... Nie w tą stronę żeśmy wyskoczyli, ty. Trzeba było pojechać.
Czekaj.
Masz ammo.
No. Niepotrzebnie. 29 dostał, czyli ma 70 HP na 3T. Na 2 C4 jest.
No odradzaj się, na co czekasz?
No już, chwileczkę, spokojnie. 6-7, nie idzie mi na tej mapie jak cholera.
O kurwa, zobaczył.
Aaaa!
Pizda jedna odjechała. Trzeba było inaczej zrobić. Musimy się dogadać. Ale nic to.
Jeszcze się dogadamy. No stał. The fuck? Jak spanisz na mnie, to uważaj, bo są z dwóch stron.
Wiem.
Tu jest jeszcze BTR-ka. Dobra. Czy tam law, no zwał jak zwał. Dobra.
Jakaś menda z granatem. Chciała rzucić, ale już nie żyje.
Masz go tam gdzieś? Leci, jedzie to chyba BTR, nie, nie jedzie. Dobra. Na dole, pod moim trupem. Idzie do ciebie chyba po tej, po drabinie. Nie widzę. Więc uważaj tam.
Kurwa, zdjął mnie jebaniec. Ktoś mu informował, co robię. Bo po drugiej stronie wyskoczyłem.
No widzisz. Tu masz tego. Aha, to już nie ma. Na B jest czołg? Czy jeździ? Jeździ czołg.
Dobra.
Bo przejmują nam D, to by trzeba było tam coś zająć.
Biorę technika. I to nową broń tego PDW, jak on tam się nazywał? C, A, C, A, 3, coś tam, coś tam.
<laughs>
<laughs>
Spoko. Kurde, ja mapartem grałem na pustynnym na tym i dziwić się, że mnie widzieli.
No weź se ten taki miejski, podobny do więcej białego.
No UTP, UCP.
O, z moździerzem jest gostek. Widzę go, widzę, muszę go zajść. Jest mój.
Mam C4.
Nie próbuj tego robić. <laughs>
<laughs>
On jest mój.
Zobaczysz, jak zaraz zostanie C4.
Cześć. Nóż sobie wziąłem.
A, zobaczył mnie!
Kurwa, śnieg się aż już. Ła, pięknie.
Nie ja go rozwaliłem, chłopie, nie ja.
Nie ty zginąłeś?
Znaczy ja nie zginąłem, ale nie ja go rozwaliłem. Nie zginąłem i nie rozwaliłem, no.
Tu farciarz.
Zabił go ten gościu koło mnie, ten tutaj coś tak przytula do mnie teraz.
<laughs>
Terrobox.
Uwaga, snajper. I leci helka.
Ty masz technika.
Mhm.
A to jest birdzik.
Czekam.
No jest nad tobą.
To co? Czekam. Za wysoko i za szybko leci. Niżej trochę. Poleciał na tamten punkt drugi. O, ktoś go zgnoił. Wszedł na ziemię.
Zajebiście.
A druga.
Nie, nie buja w obłokach.
Nie, nie buja.
Dobra.
Mam tutaj tego. Dawaj, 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 dawaj.
O shit, co to było? BTR nas zabił.
O.
Myślałem, że ty bazuką.
Nie, ja bazuką walnąłem tego. Aż się wziął i zapalił.
<laughs> Ten z wrażenia. Kurde, a mam lawa, lawa. Aj! Nie chcę być na dwójce, chyba że jedziemy razem.
No, aha, ty jesteś gdzieś tam.
No, nadejdę.
Uważaj, masz snajpera na tym drugim punkcie, gdzie czołg się bierze i cały czas nie pieprze na samej górze leży. Nad wszystkimi. Poczekaj, może go zdejmę.
Słyszałem tam gdzieś coś.
Gram tym RPK, powiem ci, że zajebiście celna broń jest. Trzy strzały i gościu leży.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Strzela do mnie. To menda jedna.
Nie wiem.
Ale wiadomo, gdzie już jest. Chyba i zabił mnie. Pierdykany. Dwóch! Przepraszam, pomyłka, dwóch. Dlatego nie zobaczyli.
Wybaczam ci. <laughs> Kurde, SKS.
Dwóch. Na samej górze, na krawędzi, jak jest B, nie? To za B jeszcze jest taka wielka szara krawędź.
No.
Jak weźmiesz mapkę.
Już patrzę, czekaj, B, no.
Za B między A a B jest taka szara krawędź. Na tej krawędzi leżą dwóch snajperów.
Gdzie jest? No. A, widzę. Na samym końcu, no, widzę. Mam to.
Przy samej tej. Paniaczki cholerne.
Tak, Milanie. Wiesz co zrobię? Pójdę na A ze skuterem i ich przejadę.
No to spoko, to dawaj. A ja wziąłem snajperkę i włażę na ten dach taki na C, co jest, nie?
No to właśnie. A.
Taki ten wysoki.
No, no.
I postaram się ich zdjąć. Wziąłem sobie największą powiększenie, jakie było.
40. Oni ich chyba zabili.
Ło! Serio? Zaraz ci powiem.
Tak, tak, bo ja tu mam ich punkt odrodzeń, który rozwaliłem właśnie.
No to dobrze. A jeszcze popatrzę, bo już teraz mam cały obraz sytuacji, co się dzieje. Jako snajper mogę...
Nie będę się.
Tak, jeden na skuterze i WTR-ki walczą ze sobą, drugi na skuterze, jeden
Zaznaczyłem ich.
w kierunku C się kieruje, drugi w kierunku B się kieruje. Co, zginąłeś?
Tak, od snajpera. Jest, zaznaczyłem go. On jest tam na 100 metrów od mojego trupa. A nam przejmują.
Schował się, skubaniec, schował się. Na skuterze dojechał i cię zarżnął.
Nie, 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 nie. Snajper kampił i nie trafiłem go. Trzy razy go trafiłem, dwa, trzy razy i po gościu po prostu ładnie trafił.
Jest, widzę, dwóch jest.
A na A mógłbyś zobaczyć, gdzie jest snajper, bo dostaję.
Trzech! Trzech snajperów.
Kurde, więcej ich tam matka nie miała?
Cała drużyna snajperów, ty. <laughs> Wszyscy kami.
No pewnie miała tylko...
Na A nie widzę, na A skuter, obcy skuter. Wiesz co, ktoś pojechał na A, za A wziąć ten taki, co się strzela, wiesz, z tego super zabijania. Jednym hitem.
O, wiem co.
Nie wiem, jak to się nazywa.
Ta snajperka, tak? Czy to, co zabija helikoptery?
Jest, zdjęty. Jeszcze jeden.
Widzę ich tam, cholera widzę. Przydałby się skuter.
Kurna, musiał się ruszyć, no. Ktoś go musiał... Tak ładnie leżał, no. <laughs>
Chętny pewnie był. A.
Ach.
Oj, ty, snajperku.
No kurde, farciarz. Trafiony.
Dobra, idę do nich. Nie, nie idę do nich z buta, nie ma sensu iść do nich z buta.
Jest.
Nie żyje.
Skuter się. Ty czy on?
Ja.
Ty. On.
Ja! A to dwóch w takim razie.
Jak ty? A Sokuma dobi. Zabijesz jednego.
No. No, jest, mam.
Dobra.
Zaznaczyłem ich, wiem gdzie są. Na drugiej górce. Na B.
Dobra, mam ich.
Ta górka. O kurna, dwóch.
Jadę tam C4.
O fuck.
Zaznacz, zrób tak, żeby na mnie nie zwracali uwagi.
Już za późno. <laughs> Dwóch strzelało do mnie.
Cholera.
Mają 20 celownik i strzelają z tego SW98 obydwa, bo jednego zdjąłem, miał SW98 i drugi.
Przejechałem jednego, a drugiego nie zabiłem, bo zostało mu 44 HP. <laughs> Wyskoczyłem zamiast go zabić z C4, to... O Jezu. Dobra.
Leśny, zimowy. Jeszcze gramy raz?
12-12. A jeszcze coś zagramy. Zagramy następną mapę. Jakąś chińską zagramy. BTR, nie, dzięki, ja się tam nie pcham. Miłość i harmonia. Dobra. Koniec.
Wygraliśmy.
12-12, nie było źle. 8000 punktów tylko, kurde, mało to.
No to jest taka dobra plansza właśnie dla snajperów. I warto przejmować pojazdy jak zwykle, nie?
No. Tam, bo tutaj jest kilka pojazdów i każdy pojazd ma znaczenie.
Ty, zabiłem jednego granatem, bo mi się granat wyświetlił.
Heh.
Tych. Musiał dostać, bo rzuciłem granat. On mi odrzucił.
Spoko. No i dobrze, no ile masz, jak tam staty? Rozgrzewasz się dopiero. 3-6, spoko, dasz radę. Dobra, to tyle na dzisiaj, trzymajcie się. Hej.
Hej.